Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym już odcinku z Majora Antwerp z wyzwania Pick'em Challenge. No mieliśmy update C S A, w którym no, zaktualizowano te typy, no i teraz przechodzimy sobie do tego. Jak widzicie, te dwa zadania udało nam się wykonać. Mamy srebrnego coina i zdobyliśmy jedną monetę. Potem tą monetę będziemy mogli sobie wymienić na te pamiątkowe, jak to się nazywało, pamiątkowe skrzynki. Także no, przejdziemy sobie tutaj do... Zrobimy sobie dzisiaj fazę legend. Także omówię, w które zespoły moim zdaniem przejdą do kolejnego etapu. Przejdziemy sobie, zobaczymy jeszcze, jak tu nam poszło. Ence się zakwalifikowały G dwa, Astralis, no tutaj... No tutaj niespodzianka, Vitality Outsiders, Eternal Fire mogli to zrobić, Forze zamiast tego i Liquid awansowali. Właśnie tak coś czułem, że pomiędzy dwoma, tymi dwoma drużynami. Tutaj myślałem, oni nawet dobrze się zaprezentowali, ale i tak się zakwalifikowali. zero trzy to było dziewięć Z Team i Renegades, takie te dwa zespoły tutaj. No i na trzy dwa wyszły G dwa Esports i Vitality, także no tak się prezentuje. Powiem wam, że myślę, że, że to jest najlepszy właśnie ten... Yy, to jest tak źle skonstruowany ten pick'em, no bo właśnie jak G, Ence by się dało na trzy zero, to wtedy już by się nie dostało tego punkta. I, i właśnie no to jest takie strasznie broken, ale zawsze o tym <laughs> mówię, zawsze to powtarzam na każdym odcinku. Także zrobimy sobie teraz fazę legend. A w fazie legend mamy bardzo dobre zespoły i będzie bardzo ciężko nam tutaj wytypować, ale te rzeczy, te drużyny, na których nie możemy się, nie musimy się zastanawiać, to na pewno jest FaZe Clan, który gra świetnie i, i no ma bardzo dużą szansę, żeby tego majora zgarnąć, więc oni na pewno się zakwalifikują. Na pewno Na'Vi, na pewno zespół Heroic, Vitality pokazała się z bardzo dobrej strony. Myślę, że Ence, Ence ma mniejsze szanse, ale oni są teraz na takim gazie, że, że po prostu to zrobią. G dwa Esports, no tutaj... E, Tutaj szczerze <laughs> mam wątpliwości, ale nad czym jeszcze jestem pewny, to Cloud nine. Myślę, że Cloud nine gra na takim poziomie, że, że oni to zrobią. No i tak jak mówiłem, trzy zero to wybierzemy sobie coś randomowego. Na zero trzy bym stawiał coś pod Bad News Eagles albo Imperial. I szczerze myślę, że oni, oni zrobią zero trzy.
Chociaż może to być każda drużyna. I tutaj <laughs> bardzo ciężko. Jeżeli będę zmieniał, to tak jak mówię, napiszę w komentarzu, ale myślę, że Imperial, dalej Fallen i Fair pokazywali się z dobrej strony i, i zero trzy, no hmm, bardzo ciężko. Myślę, że tutaj to jest randomowo, musicie sobie wybrać pomiędzy jakimiś drużynami. No może to być tak naprawdę każdy, może to być Copenhagen, FaZe Big, zero trzy, bardzo ciężko. A na trzy zero wytypujemy sobie teraz coś pokroju... No właśnie, jeszcze Furia może awansować. Myślę, że Furia ma też duże szanse na awans. Myślę, że zamiast G dwa albo zamiast Vitality może to być Furia. Um, ciężko jest to powiedzieć, bo nie teraz no oni nie, Heroic na przykład nie grało teraz ostatnio. Na pewno Vitality i Ence dobrze gra, ale no ciężko powiedzieć, jak te teamy się przygotowywały, jak to będzie wyglądało, więc to są te drużyny, które mają największe szanse na zakwalifikowanie się, więc my je wybieramy, żeby mieć duże szanse zrobić to zadanie. No i na trzy zero wybierzemy sobie... Hmm. Dajcie mi chwilę namysłu. Na pewno nie Ninjas in Pyjamas. E, na pewno nie Team Spirit. Outsiders też nie. Myślę, że... Myślę, że weźmiemy Furię. Ona ma jakieś tam szanse zrobić to. Ale pamiętajcie, to jest zawsze taki, no, random pick. Także aktualizujemy swoje typy. To są moje typy. Nagrałem to bardzo szybko, dlatego że tak szybko to chciałem. Co do analizowania, no to jeżeli ktoś oglądał, to na pewno wie, że Ence i Vitality gra dobrze. Faze, Na'Vi to są takie, no chyba najmocniejsze zespoły tutaj. I, i co mogę jeszcze powiedzieć? No, że dziękuję wszystkim za oglądanie. Tak się prezentuje mój pick'em. Mam nadzieję, że wy już macie srebro, że, że nie omknęliście się na przy pierwszej fazie. No i po tej fazie legend będzie faza, faza mistrzów. Zapraszam na kolejny odcinek, zapraszam do zostawiania suba, do zostawiania lajka. Dzięki wszystkim za oglądanie. Pozdrawiam serdecznie, cześć, miłego dnia, elo.